Dzień dobry, z tej strony Marek z Salesbooka. Zaczynamy cykl materiałów poświęconych narzędziom analitycznym naszej platformy. Pokażemy w nim funkcje raportów, dashboardów, analiz bazujących na takich systemach jak Tableau czy Power BI. W tym odcinku opowiem o tym, jak zbudowane są raporty oraz jak wykorzystać ich potencjał biznesowy. Aby przejść do zakładki związanej z analityką w Salesbooku, w głównym menu aplikacji rozwijamy pozycję Raporty, z której przechodzimy do listy raportów. Jak widać, wszystkie dostępne raporty zostały podzielone na kategorie odpowiadające poszczególnym procesom czy funkcjonalnościom systemu. Dziś na przykładzie raportu pokazującego efektywność spotkań zespołu sprzedażowego pokażę, jak zbudowane są raporty i jak się nimi posługiwać. Raporty składają się zazwyczaj z czterech sekcji: filtrów, wykresu głównego, sumy oraz widoku tabelarycznego. Przechodzimy więc do pierwszej sekcji, czyli do filtrów. Większość raportów posiada domyślne filtry, takie jak na przykład zakres dat, a także filtry dodatkowe dostępne po rozwinięciu tej sekcji. Liczba wyświetlanych kryteriów danego filtra jest różna w zależności od raportu, a użytkownik Salesbooka może zbudować własny filtr. Aby to zrobić, wybieramy nowe kryterium, na przykład użytkownicy, i od razu widzimy efekt jego działania. Co więcej, w sekcji pojawiła się teraz informacja mówiąca o dodatkowych filtrach, które zastosowaliśmy. Jest to w górnym prawym rogu. Jeśli chcemy usunąć wybrane filtry dodatkowe, ponownie rozwijamy sekcję filtry i przy konkretnym filtrze naciskamy przycisk Usuń. Możemy również przywrócić domyślne ustawienia filtrów, klikając przycisk Wyczyść. Wiemy już, jak filtrować dane. Przejdźmy więc do kolejnej sekcji, czyli do wykresu głównego. Jest on wizualną reprezentacją danych, które zbieramy w Salesbooku i które mają pomóc nam w podejmowaniu decyzji biznesowych. Salesbook operuje na różnych wykresach, dostosowanych do najlepszej reprezentacji konkretnego typu danych. Mamy do dyspozycji na przykład wykresy słupkowe, kołowe, bąbelkowe. Zwróćmy również uwagę na to, że z poziomu sekcji możemy dodać konkretny raport do sekcji ulubione, a także wykonać na nim kilka innych dodatkowych akcji, takich jak dopasowanie wykresu do szerokości okna, wyświetlenie wykresu w pełnym ekranie komputera, czy eksport danych do takich formatów jak PDF, PNG czy XLS. W tej sekcji dla wykresów słupkowych pojawiają się dodatkowe formy sposobu przedstawiania danych. Jedną z nich jest sekcja suma, która jest sumarycznym odzwierciedleniem danych pokazanych na wykresie głównym. W ostatniej części raportu mamy dostęp do wyświetlania danych w formie tabelarycznej. Analogicznie jak ma to miejsce w przypadku wykresów, ilość danych w tabeli może być modyfikowana za pomocą filtrów. Więcej informacji znajdziesz na www.salesbook.com.